Dzisiaj dzień matur, stres wisi w powietrzu, niedługo zaczyna się sesja, studenci pewnie zdenerwowani. Pójdziemy zobaczyć, jak radzą sobie ze stresem.
Jakoś dajemy radę, no.
Stresuje mnie wynik matury, sama matura.
No, coś ten deseń.
A matura? Zaraz.
No ale to jest za 3 lata.
No właśnie.
Szkołą.
Tak, no bo mam maturę w przyszłym roku, no i jest presja otoczenia.
Stresują się sesją.
Galotki robią się pełne same z siebie.
Wszystkim, życiem najczęściej, kobietami.
Sesja, tego typu egzaminy.
Ja się stresuję bardzo rano na zajęciach, a później już jak już mi przechodzi stres.
Tym lepiej.
Później tym lepiej. Myślę, że wykładowcy nasi też tak mają.
Nie.
Jesteśmy doskonale przygotowani.
Tak. Nie, ja jestem człowiekiem bezstresowym w zupełności.
Może też egzaminy gimnazjalne to stres swego rodzaju.
Myślę, że nadal nie wypracowałam sobie stresu, jeśli chodzi o rozmowę kwalifikacyjną, bo to jednak mocno rzutuje na przyszłość, na to, jak się będziemy utrzymywać.
Czytam książki, słucham muzyki, generalnie staram się relaksować, wychodzę na spacer.
Czekolada, dużo kawy.
Spotkać się z dziewczyną.
Ja biorę kąpiel.
Przed świętami lepiej pierogi, to mnie odstresowuje.
Piwko ze znajomymi gdzieś w barze, czy coś, nie wiem, do klubu wyjść.
Jeżeli już mam jakiś stres, to staram się go rozwiązać, słuchając muzyki, ale rzadko mam stres.
Wychodzić na świeże powietrze, spotykać z dziewczyną i uśmiechać się.
Skupiam się na takich małych rzeczach w stylu malowanie paznokci czy coś tak, żeby odwrócić maksymalnie uwagę od przedmiotu stresu.
Tak, dobrze się przygotować to na pewno pomaga.
Trzeba się tak uspokoić właśnie przed egzaminem, wymówić sobie, że się wszystko wie i tak dalej.
Staje się jedynkę i się poprawia. <laughs> Taka jest prawda.
MP3 na głowę, rower, jedziemy w trasę.
Wsiadam w byle jaki autobus, zakładam słuchawki na uszy i tak sobie jadę z pętli do pętli i wracam.
Podejście po prostu, że będzie jak będzie, nie teraz to kiedy indziej, nie za pierwszym razem to za drugim.
Myślenie o tym, co będzie po tym egzaminie, nie koncentrowanie się tylko na nim, że <gasps> jutro go mam. Pomaga, serio.
A mogę pozdrowić mamę?